Powiem wam tak, straciłam połowę nagrania. Bo mi OBS wystąpił nieprawidłowy błąd i gadałam bez sensu sama do siebie <laughs> tak naprawdę. No cóż, ale witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, BlackWarrior, i aktualnie nic się takiego ciekawego nie zdarzyło, oprócz tego, że pokonałam Nemesis, <laughs> dwóch Ghostface'ów, Chucka i widziałam domek <clears throat> Jasona. Ale no cóż, trudno, no niestety. I mamy konia. Pojawiła się oczywiście na świecie moim kochanym literka R. Tam jest pająk. Konia mamy tam oczywiście u samej góry, bo sobie stwierdził, że będzie dzisiaj miał high ground. I miałam po pierwsze stworzyć sobie plecak podróżniczy. Przysięgam, że ten The Knocker w końcu dostanie w porządek manto. Plecak. I my powinniśmy zrobić sobie, nie wiem, może kałamarnicę, no bo na pewno nie chcę właśnie jakieś specjalne abilitki to ma. To ma na pewno, to ma. Okej. O! A to by było fajnie. Ale tak, na pewno stworzymy sobie to, ale zbiornik potrzebujemy szkło i znowu ten. Więc dobra. Pójdziemy poszukać oczywiście nowych lokacji, znaczy lokacji. Poszukamy tych slasherów kochanych, czyli Jasona, Michaela Myersa podejrzewam, że jest. <clears throat> Widziałam na pewno Lightning Heada. Właśnie. Ile to potrzeba? 6 to na 2 potrzebuję 12 w takim razie. Czyli muszę trochę tego wykopać. I aktualnie jeszcze mnie zabił The Knocker, bo chciałam z nim <clears throat> Kurde, co jest? Ale tak, miałam zamiar pokonać The Knockera, ale Knocker zabił mnie, więc no, tego się nie zalicza. Wink, wink. <laughs> Na pewno musimy zrobić tutaj sobie miejsce. No dobra, dawaj to. Więc tak, w trakcie, kiedy to się przepala, ja bym zrobiła tak, żeby zrobić trochę miejsca i coś tu ogarnąć w tym domu.
Oczywiście na Siren Heada dalej jestem obrażona, dalej nie wrócił jeszcze do serii. Mam nadzieję, że a nie, chyba w tym boksie jest chyba Siren Head, ale go nie widziałam, więc nie wiem, jak on się też działa w tym boksie chyba. Bo tam też widziałam. Na pewno wielokrotnie mnie wielokrotnie spotykam Herobrine'a, który, nie wiem, randomowo przychodzi do mnie. Co tam jest? To jest skunks! Jo! Mamy skunksa tu! Widzicie to? Skunksa mamy.
5 minutes later.
Czemu ty tam wchodzisz? Powiedz mi to szczerze, czemu ty tam wchodzisz? Ja rozumiem, że masz ładne tam widoki, ale bez przesady. Chciałam wejść, dobra. Robimy pyk, cyk. I schodki. Przestań mi otwierać drzwi. Cholera jedna, nie mam tutaj drzwi, więc całe szczęście. Jedyny plus, bo chociaż nie musisz otwierać mi drzwi. I na pewno musimy sobie zrobić farmę w środku domku, bo to będzie mnie denerwować. I koń musi też być w środku, żebym ja go nie straciła. Albo żebyś mu oddzielną taką fajną jego ten. Dobra, i tutaj muszę tak zrobić. Teraz zbiornik miał być. Co dalej? Śpiwór. Jak się robi z wełny? Okej, ja wełnę mam. Chyba. Mam. A daj to. Chcę mieć czarne. I teraz trzeba tak. Dobra, mamy śpiwór. To można ten. I teraz musimy zrobić plecak ten. Co jeszcze jest potrzebne do plecaka w takim razie? Co jeszcze jest potrzebne? I jakieś złoto, dobra. Jest złoto. I nie widzę tego plecaka. Coś musiało się wydarzyć, że nie mam. I skrzynkę muszę stworzyć. Teraz będę mogła. Ja pierdzielę. Dobra. I ja mam... Dobra, pod tym mam klawiszem. Dobra, dobra, dobra. Całe szczęście. Więc sobie schowamy drzewo. Pójdziemy spać oczywiście. Schowajmy tutaj może te rzeczy. Patyki, to. Widzę, że nie przychodzi. On mi się tu zaciął. On w tym miejscu mi się zaciął. Co to jest?
Bo ja się nawet ruszyć nie mogę. Puść mnie! Uspokój się. Patrzcie się, mam nowego psa. <laughs> Zjeżdżaj. Jaki dzikus! Gdzie idziesz? Jaki dzikus z niego!
2 hours later.
Dobra, ale jakiego bym chciała slashera spotkać, to nie wiem szczerze. Na pewno nie chcę Siren Heada, bo mnie Siren Head to denerwować zaczyna. Przepuść mnie. Aha. Aha. I coś tu widzisz na tej mapie? Tu coś widzę. Ale nie wiem, czy to nie jest przypadkiem takie zejście do podziemi. Oho. Ja nie wiem, czy to są naturalne u mnie, czy co ze stworzenia, ale im szczerze to nie ufam. Dobra, i znowu wróciliśmy do zimy. Ja jestem tak, otoczona drzewami, później górami, później jestem jeszcze otoczona zimą. Więc no, co tu jest nowe? Pokaż mi, czy coś tu jest. Na pewno chcę wyjechać stąd. Jakie ładne kwiatki. Feja. Co to jest w ogóle? Kidness flower. A to co? To jest wioska kolejna. Co jest? Ja nie wróciłam przypadkiem? Nie, to jest kolejna wioska. Okej. Uuu, szkoda, że tu nie trafiłam wcześniej. To bym miała tutaj w domek. <laughs> Nie no, już nie. Nie planujmy w ten sposób, bo jak będę tak planować, to będę miała później przerąbane. Dobra. Co tu masz? Tutaj masz węgiel, jakieś żarcie. A ja nie chcę żarcia. O! Na pewno placek dyniowy mi się przyda, bo ja jem go, zażeram go o dziwo. Chociaż nie wiem, czy powinnam tutaj ich... Chociaż wiecie co? Ja idę dalej. Nie będziemy siedzieć w tej wiosce, bo ja znam ją najwyżej. Najwyżej jak będę... Wejdę sobie sama i ich oskubię. Tutaj coś jest. Kolejny jakiś nagrobek.
Bogatsze coś? Nie. Nie jest nic do bogatszego. Kurde. A, dobra, to jest posesec tej. Jakiś tam. Tutaj nagrobek. Kolejna ta zjawa jakaś. No, żeż No. Panie, gdzie ty jesteś? Nie macie tu, dobra. Ej, dobra, tu jesteś. Cześć. Przecież ja mam plecak. Na cholerę ja akurat mam wieśniaka. Z tego. Dobra, tutaj coś jest, nie? A tutaj powinno być dwóch w takim razie. Aż. Przepraszam, ale nie ciebie szukałam. Wiecie co, chyba niepotrzebnie szukamy tych slasherów dalej. Po prostu chodźmy do tej wielkiej jaskini, co tam widzieliśmy. I tyle. Bo nie ma sensu tutaj się starać, żeby coś znaleźć. Tylko gdzie ta jaskinia była? A, tutaj bardziej. Muszę jechać teraz tędy bardziej. Pojedziemy, zobaczymy, pozwiedzamy, zdobędziemy cokolwiek, a nie będziemy ciągle okradać wieśniaków. Mam nadzieję, że ty mi nie zdechniesz, koniu, przy okazji. A my no, schowamy rzeczy, które mi aktualnie nie są potrzebne. Ja bym zostawiła ten totem nieśmiertelności z jednego tylko względu. Dużo to jaskinia będzie, dobra. Takie uwielbiam. Takie są zajebiste, szczerze. Na pewno będziemy musieli potrzebować jakiegoś wieśniaka, który da nam naprawę. To jest w 100% nam potrzebne. Musimy zrobić biblioteczkę. Musimy zająć się, będę musiała się zająć też łowieniem trochę chyba ryb. Czy coś, albo mi się nie opłaca, nie wiem, ciężko mi to określić.
Ale no. Będę musiała zdobyć od wieśniaka właśnie tę naprawę, czyli od bibliotekarza. I myślę, że zrobię to sama już, że nie będę was tego zanudzać, tak jak to było w poprzedniej serii, że specjalnie siedziałam z pół godziny, żeby tylko zdobyć naprawę. Co nie? Ale dobra. Zróbmy sobie trochę patyków. Z 8 i zróbmy więcej pochodni. Trochę się obawiam tej jaskini, bo nie wiem nic o tej zmorze, co tam raz była. Ale no cóż, trzeba. Coś tu było? Chyba nie. Dobra, to jest ten spinel. Okej, mamy spinela. I będziemy mogli handlować z tym wieśniakiem i zobaczyć, o co chodzi z tym. Przez chwilę myślałam, że mi się zaciął Minecraft. Ty, to jest naprawdę wielka jaskinia. To szczęście ja dodaję dopiero po jednej modyfikacji, więc nie ma nic jeszcze chyba w kopalni takiej. Nic złego, mam nadzieję. No se jaja robisz. Co tu może być? Kurwa, nie widzę. <laughs> To jak nie widzę, to jest dobrze. Tam widzę kolejne. Trzeba będzie się wkopać. I spróbować to zdobyć. Jak znajdziemy Prisona, będzie dużo lepiej, ponieważ Prison ma lepszą zbroję i jest dużo lepszy. Co to jest? A to jest ten brązowe gówno, którego nigdy nie wiem, co mam z nim zrobić, nie? Tu jest chyba woda płynąca. I pełno szkieletów. Nie wiem, jaki jest plus tego, że jest tyle szkieletów, ale nie widzę tej zmory i zjawy. No to chyba dobrze. One nie są aż takie przerażające. Ja myślę, że bardziej będą przerażające, one nie są aż tak bez przesady. Co prawda, jakby się odwrócisz i nagle go zobaczysz, to możesz się przerazić.
Nuh-uh.
Dobra, tam jest creeper, który mi nie zauważył, całe szczęście. Bierzemy to i to jest, myślę, że Matisum jest chyba lepsze. Tak 20 do... Gdzie śmierdzielu chciałeś? Mam tarczę od tego. O, kolejny Matis. Jest, jest, jest. Im więcej Matisa będzie lepiej. <laughs> Będę się czuła bardziej bezpieczniej.
Chyba tu nic ciekawego nie ma. To jest ten amber. To nie pamiętam, co to jest, ale chyba to nie jest to, czego szukam. Tutaj nic nie ma. Schodzimy na dół. Postanowiłam jeszcze... O, w szkieletów. Tak, tak, tak. Bierz go. Nie! Gówno małe. Jeszcze. Gnoju! Zostaw mnie. Nienawidzę. Nienawidzę. Nienawidzę poseset zasranych tych, bo one ci widzą z daleka i w ciebie strzelają i masz takie no jaż... No Ale tak, będziemy musieli na pewno uzyskać plutonium i utopium, żeby mieć lepszy miecz. Jaki dziad! Hello! Się wystraszyłam, z góry mi zleciał. Ojeju, musiałam zapazowałam, żeby nic nie było, nie? Cześć, mój kochany ty. I'm behind you. Zamknij łeb. Ja przeczytałam i pomyślcie sobie, co ja musiałam odczuć przez chwilę. Masz, zaświecę ci, żebyś wiedział, że jestem też. Ja też jestem za tobą. Tyle. A tu do czego miało być niby? Zejście. Będę się śmiała, jak znajdę end przypadkiem, nie? To by było najśmieszniejsze. A to nie jest do endu. Do czego to jest? Co to jest? To jest ten labirynt. Nie chcę do labiryntu. Nie. O, żelazo. Jak bardzo głęboka jest ta jaskinia? Wiecie co, ja chodzę po tej jaskini i chodzę, tam coś widziałam jeszcze. Co to jest w ogóle? To jest platynium. Pality. To jest to. Okej. Kolejne jakieś złoże znaleźliśmy. Kolejne coś. Kolejne prism. Ja nie będę z prisma robiła kilofa, bo on strasznie za szybko daje wykop, nie? Za szybko kopie. <laughs> Ale zbroję można by było wziąć. I zrobić. Dobra, idziemy w tą.
Jak głębokie to jeszcze jest? Ty, bo ja już cały czas chodzę i chodzę i wychodzić nie mogę. Stworzę więcej pochodni. Bo chodzę po tej jaskini i chodzę i wiecie, co jest najgorsze, że ja do tej pory nic... Do tej pory nie znalazłam wyjścia. Kolejny wziąłem. Co to jest? A, to jest ten. To nie chcę tego. Zwykła skrzynka. To dobrze. Skrzynka była, miała bombę pod sobą. To jest skrzynka po... Śmiercielu, ty. O, stółka to sobie wezmę. Tego chcę wyrzucić, to też chcę wyrzucić. Diamenta uzyskałam. To chcę wyrzucić. Kości też mogę wyrzucić. A ja mam pytanie, gdzie ja weszłam, że teraz wyjść nie mogę stąd? Ja weszłam do jakiejś jaskini randomowej i teraz... W ogóle gdzie ja jestem? Jakim ja cudem stąd znalazłam się już tu? Jak? O, już prawie jesteśmy przed domem. Mam nadzieję, że nie postawiłeś, kiedy mnie nie było tutaj żadnej kolejnej litery. Mam taką tylko nadzieję. Bo bym nie wiem, co ci zrobiła aktualnie. Dobra, nie widzę, żeby coś postawił nowego. Ale z nim to nigdy nic nie wiadomo. Dobra, postawmy sobie gdzieś tutaj kwiatki fajne. Myk. Cyk, cyk, cyk. No i zobaczcie, od razu potulniej się robi. Na drzwiach da się postawić pochodnie? Pierwszy raz takie z czymś się spotykam. Dobra, gacie zrobimy z prizma. O, starczyło mi oczywiście. Ciebie przepalimy. Klatę sobie weźmiemy z tego. No i patrzcie się. Jaki ze mnie wojownik, bojownik. Dobra, kolejne mamy tutaj. To tutaj dajemy. Dajmy to i niech przepala to. Kolejne niech przepala. I zapomniałam, co miałam zrobić. No cóż, na pewno mogę się z wami już dzisiaj pożegnać. Mam nadzieję, że dzisiejszy wam się odcinek podobał. Zwiedzaliśmy trochę jaskiń i Mam nadzieję, że w następnych odcinkach spotkamy więcej slasherów, może pójdziemy do Netheru w końcu, albo coś ten teges, szmeges, czy coś, i no. Ja oczywiście tutaj sobie przepalę. Nie wiem, czy będę chodziła po jaskiniach, tego nie wiem. Na pewno zrobię lepszy kill-off i co, no to tyle w tym odcinku, więc cześć!